Zatem tak, ruszamy z galerii, wyjeżdżamy na rondzie w lewo, mijamy kolejne rondo naprzeciwko dworca PKP, potem mijamy, jedziemy dalej prosto, mijamy skrzyżowanie z więźniów Oświęcimia, następnie mijamy Dobromira, dojeżdżamy do ronda. Dojeżdżamy do ronda i teraz, proszę Państwa, na tym rondzie skręcamy w lewo, znaczy moje lewo, Państwa prawo, więc skręcamy w lewo i jedziemy dalej. Po lewej stronie będziemy mieli muzeum, a za muzeum znajduje się ten budynek, o który mi właśnie chodzi. Po lewej stronie za muzeum.
Nie.
Dziękuję Pani bardzo. Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa.
To nie jest po lewej, po prawej.
Ja nie wiem. Ulicę można mówić, czy nie?